Dzień dobry. Witam mój NOL CryptoGang. Dziękuję za subskrypcję i wyświetlenia oraz zapraszam na podsumowanie listopada z rynkiem krypto. A więc zaczynamy. MicroStrategy, firma technologiczna, której prezesem wykonawczym jest Michael Saylor, ponownie zadziwia rynek, zwiększając swoje inwestycje w bitcoina. MicroStrategy kupiło 55 tysięcy BTC za ponad 5 miliardów dolarów, podnosząc swoje całkowite zasoby do 386 tysięcy bitcoinów o wartości niemal 38 miliardów dolarów. Spółka pozyskała środki na zakup dzięki sprzedaży obligacji zamiennych na 3 miliardy dolarów. Od wygranych przez Donalda Trumpa wyborów prezydenckich bitcoin urósł do kwoty 99 tysięcy dolarów. I wszystko wskazuje na to, że w niedalekiej przyszłości może przekroczyć psychologiczną barierę 100 tysięcy dolarów. Jeżeli prognozy ekspertów oraz inwestorów się potwierdzą, to cena BTC będzie cały czas rosła i kto wie, czy w kolejnych latach nie osiągnie miliona dolarów. Jedna ze strategii jest po prostu trzymanie jego, do kiedy wartość jego będzie przekraczać coraz to nowsze ATH. Czy Musk zainwestuje 104 miliardy dolarów w XRP? Czy XRP może być brakującym elementem w rewolucyjnej platformie X stworzonej przez Muska? Wizja Muska zakłada stworzenie platformy, na której płatności, handel i interakcje społeczne będą działać płynnie i bez ograniczeń. Aby zrealizować tak ambitny cel, potrzebna jest technologia, która sprosta wyzwaniom globalnej skali i zapewni szybkie, tanie oraz bezpieczne transakcje. Dlaczego XRP może być idealnym rozwiązaniem? Ponieważ ma błyskawiczne transakcje i niskie opłaty. XRP został zaprojektowany z myślą o szybkości i wydajności. Transakcje są potwierdzane w zaledwie kilku sekundach, a opłaty są niezwykle niskie. To czyni go idealnym narzędziem do przeprowadzania globalnych przekazów pieniężnych, mikrotransakcji oraz płatności między użytkownikami. Sieć XRP jest w stanie obsłużyć ogromne ilości transakcji na sekundę, co czyni ją wysoce skalowalną. Ta cecha jest kluczowa dla platformy takiej jak X, która ma ambicje stać się globalnym centrum dla różnorodnych usług. Jak XRP może wspierać rozwój platformy X? XRP może umożliwić użytkownikom X łatwe i szybkie przesyłanie pieniędzy na całym świecie, niezależnie od waluty. Dzięki niskim opłatom XRP idealnie nadaje się do mikrotransakcji, takich jak płatności za treści cyfrowe, darowizny czy nagrody. XRP może ułatwić bezpośrednie płatności między użytkownikami, eliminując potrzebę pośredników. Podsumowanie. Połączenie szybkości, skalowalności i niskich kosztów transakcyjnych sprawia, że XRP wydaje się być doskonałym kandydatem do wsparcia wizji Muska dla X, jednakże ostateczna decyzja o wyborze konkretnej technologii należy do twórców platformy. Microsoft i Bitcoin, czy gigant technologiczny zainwestuje w kryptowaluty? Na stole leży ponad 100 miliardów dolarów. Microsoft stanął przed ciekawym dylematem. Na nadchodzącym walnym zgromadzeniu akcjonariuszy, które odbędzie się 9 grudnia, pojawi się propozycja, aby firma rozpoczęła analizę możliwości inwestycji w BTC.
Jeśli akcjonariusze zdecydują się poprzeć tę propozycję, Microsoft przeprowadzi szczegółową analizę potencjalnych korzyści i ryzyk związanych z inwestycją w bitcoiny. Jednak na razie nie wiadomo, czy i kiedy firma zdecyduje się na taki krok. Microsoft stoi przed ważną decyzją, która może wpłynąć na przyszłość zarówno firmy, jak i całego rynku kryptowalut. Czy bitcoin to dobra inwestycja dla USA? Rząd chce rezerwy strategicznej i kupienia 1 miliona bitcoinów w następnych latach. Pomysł, aby rząd Stanów Zjednoczonych zainwestował duże pieniądze w bitcoina, stał się ostatnio bardzo popularny. Niektórzy uważają, że to świetny sposób na zwiększenie wartości tej cyfrowej waluty i zmniejszenie długów państwowych. Dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że wartość bitcoinów bardzo często się zmienia. Ceny tej cyfrowej waluty mogą gwałtownie wzrosnąć, ale równie szybko mogą spaść. Pomysł, aby rząd USA zainwestował w bitcoina, wydaje się na pierwszy rzut oka atrakcyjny. Myślę, że jeżeli rząd USA oraz główne instytucje finansowe skupują BTC, jest to oznaka, że BTC będzie konsekwentnie piął się do góry i jego wartość będzie rosła. Donald Trump po zmianie swojego zdania na przestrzeni ostatnich lat jest pierwszym pro-kryptowalutowym prezydentem. BlackRock zakupił 16 tysięcy bitcoinów. Wybór Donalda Trumpa na kolejną kadencję prezydenta USA wywołał poruszenie na rynkach finansowych, zwłaszcza w sektorze kryptowalut. BlackRock odnotował rekordowy dzień obrotu dla swojego funduszu ETF opartego na bitcoinie. W tym przypadku przekroczył on 4 miliardy dolarów, co podkreśla rosnącą popularność cyfrowych aktywów jako alternatywy inwestycyjnej. XRP na fali wzrostów. Kurs XRP zanotował ostatnio znaczący wzrost, osiągając poziom 1,73 dolara amerykańskiego. Co stoi za tą zwyżką? Eksperci wskazują na dwa główne czynniki: rosnące zainteresowanie funduszami ETF opartymi na XRP oraz nadzieję na zmiany w regulacjach dotyczących kryptowalut. Fundusze ETF to instrumenty inwestycyjne, które umożliwiają inwestowanie w konkretne aktywa, takie jak akcje, obligacje czy właśnie kryptowaluty. W ostatnim czasie obserwujemy rosnące zainteresowanie ETF-ami opartymi na kryptowalutach. Zarówno w Europie, jak i w Stanach Zjednoczonych inwestorzy coraz chętniej sięgają po produkty inwestycyjne powiązane z kryptowalutami. Dlaczego ETF-y są tak ważne? ETF-y umożliwiają inwestorom łatwiejszy dostęp do rynku kryptowalut, bez konieczności zakładania kont na giełdach kryptowalutowych. ETF-y są regulowane przez odpowiednie instytucje, co zwiększa zaufanie inwestorów. Inwestując w ETF, inwestorzy mogą zdywersyfikować swoje portfolio. I tak na zakończenie. Niniejszy film ma charakter informacyjny i nie stanowi porady inwestycyjnej. Przed podjęciem decyzji inwestycyjnych należy skonsultować się z niezależnym doradcą finansowym.